Ela, gdzie jesteśmy? Jesteśmy przed paryskim Panteonem.
Le Panthéon.
Od czasów rewolucji francuskiej paryski Panteon jest miejscem spoczynku wielu sławnych Francuzów i Francuzek. Przy wejściu do Panteonu wyryto napis: Wielkim ludziom wdzięczna ojczyzna.
Aux grands hommes, la patrie reconnaissante. Maria Skłodowska-Curie to pierwsza kobieta, która spoczęła w paryskim Panteonie w dowód uznania zasług naukowych.
Dziś razem z Simone Veil jest tylko 5 kobiet. Musimy to nadrobić. Ela, dokąd zmierzasz? Przejdę obok wahadła Foucault.
Le pendule de Foucault.
I pójdę do krypty. Pochowano tutaj 78 osobistości zasłużonych dla narodu. Naukowców, polityków oraz pisarzy.
Victor Hugo, Voltaire, Jean-Jacques Rousseau, Alexandre Dumas, Émile Zola, Pierre et Marie Curie.
Bardzo ciekawa jest dyspozycja, że Pierre Curie jest w tym miejscu i że nie Maria Skłodowska-Curie, ale Marie Curie Skłodowska.
Dużo ludzi polemizuje na temat jej nazwiska. Czy powinna się nazywać Maria Skłodowska-Curie, Madame Curie, czy po prostu nasza Skłodowska? Ja wiem jedno. Maria Skłodowska-Curie była wielka. Do widzenia, au revoir et à bientôt.